Patrzcie, teraz to jesteśmy bracia. Ale jak czarni szli przez Velen, wyzywali nas od psów!
Nie ja! Ja uciekłem z wojska! Do domu chcę wrócić, żona czeka!
No to się nie doczeka. Bojko, dawaj sznur, powiesimy skurwysyna.
Odejdź, on już tylko z kostuchą będzie gadał.
Dorodny chłopak. Widać, że suto sobie jadał. Na ziarnie z naszych pól się upasł. Teraz krótcy będą mieli ucztę. Tydzień minie, nim go objedzą do kości.
Poniechajcie! Żonę mam! Dziecko!
Chuj mnie to obchodzi.
Co wam zrobił ten człowiek?
Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić.
Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No, to zamiast chleba dostanie pętlę.
Ludzie! Czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem! Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka! Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie!
Puśćcie go.
I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić.
Czarni nam nie okazali litości, to i od nas jej nie zaznają.
Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą.
Bij Wiedźmina! Z czarnymi się zbratał!
Dziękuję! Gdyby nie ty...
Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę jedziesz do żony?
Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Betrys, po babce. Czemu mi pomogłeś?
Bo nie lubię samosądów. Idź już i trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi.
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.